I co, mamy z tą krową grać? Z tą krową mamy grać? Operator chyba wypił za dużo kawy. Jeszcze całkiem niedawno Polacy namiętnie pili tego typu kawę. Zaparzaną po turecku, a niektórzy mówili na nią plujka. Ale mamy dwudziesty pierwszy wiek i po prostu nie wypada nam pić takiej kawy. Teraz wystarczy mieć sześć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, żeby kupić sobie taki bajerancki ekspres i zrobić w trymiga latte macchiato. Zobaczmy chociaż, czy kawa jest w miarę dobra. Mm, jest bardzo dobra. Oczywiście smak kawy zależy także od mieszanki kawy, jaką zastosujemy w tym ekspresie. Może to być arabika, robusta, a może być także specjalny profil Saeco. To właśnie tego producenta, w zasadzie Philipsa, jest ta maszyna. Nazywa się Gran Baristo Avanti. Wyprodukowano go tylko w ilości pięciuset egzemplarzy. W pełni zautomatyzowany proces parzenia i mielenia kawy. Wyobraźcie sobie, że tym ekspresem możecie zaparzyć osiemnaście rodzajów kaw. Poza tym możemy sobie ustawić swój własny profil. Możemy także zmienić ustawienia. Jeżeli na przykład lubimy kawę arabika, zmieniamy profil na arabika. Jeżeli wolicie robustę, nie ma najmniejszego problemu, będzie także robusta. Z automatu macie dostęp do takich kaw jak espresso macchiato, latte macchiato, cappuccino, coś jeszcze, espresso, espresso lungo i americano. Z przodu widzicie także pojemnik na mleko, który jest zintegrowany z tym urządzeniem. Można go w łatwy sposób wyciągnąć, a potem mleko przechowywać w lodówce, a na jego miejsce włożyć taką specjalną końcówkę, którą poleci gorąca woda. No a gdybyśmy nagle zachcieli się napić herbaty. Kolejną ważną zaletą tego urządzenia jest fakt, że jest banalnie proste w obsłudze. Ale zanim zaparzymy kawę, musimy do środka wlać wodę. W tym miejscu znajduje się pojemnik na wodę, a w nim, jak zauważycie, wraz z ekspresem otrzymujemy jedną sztukę filtra Brita. Odkamieni nam woda, więc możemy lać do środka bez najmniejszego problemu kranówę. Kiedy trzeba wymienić filtr? O tym poinformuje Was ekspres. Z tyłu pojemnik na kawę. Możemy tutaj w tym ekspresie stosować dwa takie pojemniki. Jeden pojemnik może być przeznaczony do kawy robusta, drugi do arabika. W zależności od potrzeb i zmiany profilu wymieniamy sobie te pojemniki. A pod spodem jest ceramiczny młynek. Podobno właśnie fakt, że jest ceramiczny, ma wpływ na aromat i smak napoju kawowego, ponieważ podczas mielenia, kiedy wytwarza się bardzo wysoka temperatura, w normalnym młynku mogłoby to zmienić smak i aromat kawy, a tutaj nie zmienia. Ach, chyba się trochę zmęczyłem. Pozwolicie, że tym razem przygotuję sobie małe espresso. Praktyczna sprawa, można w tym samym czasie zrobić dwa espresso. Trzeba mieć dwa naczynia, wtedy wysunąć te dysze do przodu, wciskamy przycisk i jedziemy z tym koksem. Młynek nie jest cichy. O piątej rano radzę nie parzyć sobie kawy, jeżeli są inni domownicy w domu. Wspaniały aromat. Jezus Maria, jaka mocna. Kiedy zrobicie już kilka kaw, pojawi Wam się taka informacja. Ten ekspres jest naprawdę inteligentny, on o wszystkim Wam powie. A więc musimy tak, opróżnić pojemnik na fusy i opróżnić wewnętrzną tackę ociekową. Jak to zrobić? To już nie jest wytłumaczone i wtedy warto sięgnąć do instrukcji obsługi albo trochę pokombinować. Otwieramy ekspresik, a w środku mamy właśnie pojemnik na fusy, a pod nim wewnętrzną tackę ściekową. Ale się tego nazbierało. Puh. Jestem ciekawy, czy przekonałem Was już do zakupu tego ekspresu do kawy. Wiem, siedem tysięcy złotych to majątek. A jeżeli jeszcze nie jesteście przekonani, może to Was przekona. Co ma wspólnego telefon z ekspresem do kawy? Okazuje się, że ma bardzo wiele. Przede wszystkim jest tutaj specjalna aplikacja darmowa, którą sobie ściągamy, instalujemy i co? Telefon łączy się z ekspresem po Bluetoothie. I zobaczcie, co tutaj mamy za informację. Przede wszystkim następne usuwanie kamienia za ponad pięćdziesiąt filiżanek. Następna wymiana filtra wody, pozostało około dwudziestu filiżanek. Uuu, to trochę będzie kosztowało. Przechodzimy sobie do parzenia kaw. Cała masa różnego rodzaju kaw, napojów kawowych. Klikamy, że chcemy latte macchiato. Zobaczcie, co oka-, co ukazuje się naszym oczom. Możemy sobie teraz ten napój kawowy skonfigurować. Chcę więcej mleka. Nie ma problemu. Przesuwam suwak w prawo i mam sto pięćdziesiąt mililitrów mleka. Ważny przycisk znajduje się u góry, po prawej stronie. Zaparzanie. To co? Robimy bezprzewodowo kawę? Pyk. Pyk. Włożyłem tam, e, filiżankę, bo nie pamiętam. Włożyłem, dobra, no to robimy. Czy to nie jest genialne? Czy to jest warte siedmiu tysięcy złotych? Nie wiem. Szczerze mówiąc, nie wiem. Kawa jest naprawdę wyśmienita i niczym, przynajmniej jeżeli chodzi o smak, nie różni się od tej kupowanej w kawiarni. Na zdrowie.
Tym razem na tapetę wziąłem jeden z najdroższych i najbardziej zaawansowanych technologicznie sprzętów, czyli Parrot Zik dwa. Czy ten sprzęt, telefon, który budzi skrajnie sprzeczne emocje, telefon, który jest koszmarnie drogi, czyli iPhone sześć.